Się prawie zapowietrzyłem. Co to jest? D...
Czuję, że ci smarki poleciały.
Nie, nie, wiesz, ślina z ust. D cztery, popatrz, ja patrzę, D cztery na południe.
No.
Południe to jest S, stary. Pamiętaj.
Okej.
Na S.
No jest to miasto na S.
Ja nie wiem, gdzie jest S.
Jest droga i miasto.
Ty wracaj do mnie.
Ja cię nie widzę. To musi mi powiedzieć, gdzie mam lecieć.
Po prawo, po prawo.
Po prawo.
Tu jest takie, takie dwa wysokie budynki, to nie jedziemy tam, tylko do tych restauracji obok.
Dobra, widzę cię.
Na shifcie. Uuu! Tak.
Shift działa w locie? O, tu jest odcheatowane. O, widzę cię.
Stary, do restauracji, rozumiesz?
I'm going in.
I stary, i teraz będziemy restauracyjnie sprawdzać, co tu jest fajnego. To ty? Ty jakiś koleś, a nie, to ty.
Jestem w środku.
Stary, bo przez szybę nie widać ników, no.
Przez szyby chyba nie widać znaczników.
Ale żeś stary ominął sprzęcik.
No, słabe to jest.
Ale z ciebie amator.
Co tam? O kurde. Jestem ślepy.
Dobra, jedziemy do następnego tego. Chodź, chodź, chodź. A chciałbyś być jak ten tunak? Arabskiej dziewczyny? Stary. Sława arabska.
Jak się przestraszyłem, jeez.
Boże. No idę do następnego.
Military pack, nice.
To jest shotgun. Bierę.
Tak? Ja shotguna. A, okej.
Stary, już mam wszystko. Mam shotgun na blisko, karabin na dalekość.
Okay. A masz tego?
No i tyle. Amator, kurde, lutowania.
Tylko sześć y, tych... Sześć shelli, więc mógłbyś się podzielić.
No, też mam mało.
Dobra, whatever.
Mógłbym, ale co się będę dzielił. Chodź, tu jest taki budynek super. Tu ostatnio koleś biegał po dachu. Czujesz to? Po dachu. Nawet nie wiem, jak tam wlazł. Tu są drzwi otwarte, to znaczy, że ktoś był?
Nie. Tak, możliwe.
Co znaczy możliwe? Możliwe czy był?
Bo wszystkie są zamknięte na starcie, więc nie wiem.
Stary, bo ja ci wywalę strzała, jak mi tu... Ja jestem na piętrze, rozumiesz? Nie wchodź tu. Bo się zestresuję.
Jestem na parterze, nie wchodź tu do mnie.
Nerwy stare puszczą. Ktoś tu coś otworzył, to ty?
Tak.
To ja teraz ja byłem.
O kurde, dobrze mi powiedziałeś. Dobra, wylutowałem wszystko. Czekam na dole.
O, shotgun. Stary, tu się jakoś wchodzi na dach, rozumiesz?
Osłaniam wejście.
Ja to muszę odkryć jak. Czuję, że to tu. Przez...
Kurde, nie, nie wiem. W dupie to mam się jeszcze po... To ty jesteś na zewnątrz? Boże święty.
Tak.
My jesteśmy Narody Zjednoczone, okej? Mamy czapki Narodów Zjednoczonych. I...
Tak.
Ej, no, ale czemu ty idziesz przodem, jak ja kurde prowadzę? No weź za mną bądź.
You win. No bo jak nie odzywasz się więcej niż piętnaście i pół sekundy, to wtedy ja mam wolną rękę.
Nie, nie, tu idziemy po samochód, wiesz?
Tak to działa.
Bo on tutaj stoi gdzieś. Czuję to. Czuję to. Hmm. I tak to jest. Powiedz mi, czy u ciebie na osiedlu dalej jest ta sama sieć, co była? Ta taka super, czy ją wykupili? Już nie pamiętam. Tak? To Vectra?
Wykupili ją.
To najlepsza sieć jest Vectra, nie?
Vectra.
Jest koleś!
Nie wiem. Gdzie?
Przed nami. Przed nami za tym rompersem całym. Rumpers.
Okej.
Schował się za budynkiem. Co?
Lutujemy to?
O fuck, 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 fuck. Strzela do mnie.
O kurde, uciekaj.
Ja go odpra...
Johnny, może... Jesteś ty? Jesteś ty?
Ja jestem tu za rogiem. Co?
Kurwa!
Coś się zabiło w środku?
Zajebał mnie w środku. Tak!
Jednego zabiłem, drugi mnie zabił.
Ja pierniczę.
Kurde. Ale cię porobił.
Środka mi wyszedł na plecy, myślałem, że to ty jesteś.
Nie, ja już byłem za budynkiem, biegłem.
O goddammit.
No jogurt, dobra, jeszcze raz, stary. Teraz już nam się uda. Teraz ty dowodzisz, okej?
Dawaj, teraz się uda.